No dobra. Zobaczmy też, co zrobimy na tej mapie. Pójdę zniszczyć ściany, które mnie wkurzają. Albo i nie. Mam cię. No dobra. Dobry start. No i lecimy z powrotem tu na górę, bo ktoś tu kręci. Okej. Dobra. No niestety muszę zniszczyć tę ściankę, skoro ona już tu wyszła. Kopnę tego gena. No i problem też jest taki, że musiałem zniszczyć taką ściankę, żeby nie zrobić sobie infinitki. I ta była najlepsza. Dobra. Tu widzę scratch marki. Czy też widziałem. Co już? Dobra. Mam cię. Mega nie wisiała do tej pory. No i te surwy tak nie bardzo mają ogarniętą znajomość mapy, z tego co ja widzę. Ale to dobrze. O nie, dwa geny. Najgorzej. Ja też nie kręcą ich jakoś mądrze, bo zamykałem sobie powoli część mapy. Mam cię. Dobra.
Ty będziesz wisiała po raz drugi. Możemy iść na... Tu jest ktoś ranny. Spoko, pójdziemy po tę osobę. Ona prawdopodobnie będzie się kitrać w krzakach, myśląc, że jest niewidzialna. A ja cyk, barbecue. No, to są jakieś ziemniaczki. Jak w tą grę się nie da grać, bo to niestety killerzy muszą tunelować, żeby coś w tej grze ugrać. Jakbyś grał częściej killerem, to byś wiedział. Okej. Te noże takie dobre w moim wykonaniu. Gdzie ona poszła? Gdzieś dalej. Ach, tu jesteś. Mam cię. Przeładuję sobie od razu. Chyba jej nie ściągnęli. Okej. Tam idę. DS to też perk, który ma zapobiegać tunelowi, a chowanie się w szafce jest po to, by nie slagować, czy jakaś taktyka również. Nie no, wchodzenie do szafki z DS-em to jest po prostu wykorzystywanie tego, że ktoś nie pomyślał w projektowaniu tego perka. Mam cię. Chyba mi się za bardzo main event w tym momencie nie przyda. Poddała się chyba bardzo możliwe. Jak dla mnie DS jest w dobrym miejscu aktualnie. O Jezu, naprawdę? Jak chce mnie killer tunelować, to musi się pomęczyć ze mną. No ale killer musi tunelować, żeby wygrywać w tej grze, naprawdę. I I no cóż. Wiecie, granie surwem, hehe, symulator lewego przycisku. Granie killerem to jest dopiero używanie mózgu, nie? I wykorzystywanie jego potencjału. Ten jest tu, ten jest tam, ten tu się kręci gen na tyle, tu na tyle, tu palety nie ma, tu jeszcze jest. Co? Jakim kurwa cudem? Jaja sobie ze mnie robicie w tym momencie chyba. Leżeć. Dobranoc, Beato, dzięki wielkie, że wpadłaś. Starego DS-a musiałeś zjeść, mogłeś dżuglować. Żadna interakcja nie usuwała DS-a, musiałeś dopić surwa co chwilę. No ale... No, wiesz, nie było czegoś takiego, że aha, surf wszedł do szafki, teraz muszę 60 sekund stać przed szafką, nie? O, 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 o. Jest. Dobra, to S, bo mamy no way outa. Szafka nie usuwa DS-a, więc wywalone mam. No właśnie, a szafka powinna usuwać DS-a. Toksyczne jest to, kto to robi. No tak, tak. Ale... No kurde, no nikt normalny z głową na karku nie wchodzi ci z DS-em do szafy, nie? Przecież to jest tak... Elo. Dopóki dev się nie usuną DS-a w szafce, to mnie to nie będzie boleć. A mnie boli cały czas, bo nikt inteligentny nie przemyślał DS-a.